Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj sobie porozmawiamy o słowie kasa. W sensie kasa w sklepie, stać w kolejce do kasy i tak dalej. Nie kasa jako stricte pieniądze. Jest to oczywiście odwieczny problem uczących się, gdyż mamy aż trzy słowa. Oczywiście tu znowu będą różnice między brytyjskim a amerykańskim. Więc pojawia się słowo checkout, pojawia się słowo till i pojawia się słowo cash register lub register. To w sumie aż cztery słowa. Ok, jestem przekonany, że po dzisiejszej lekcji już wszystko będzie jasne. Ok, moi drodzy, zaczniemy od tego zdjęcia, które znalazłem w internecie. Zobaczcie, jak jest podpisane. Female convenience store clerk at register. No, patrząc na tego typu podpis, od razu widzimy, że jest to podpis amerykański. Tutaj kilka słów zupełnie inaczej będzie wyrażonych w języku w odmianie brytyjskiej. Czyli mamy kobietę i mamy sklep, taki mały, tak zwany osiedlowy. Convenience store, no ale to jest nazwa amerykańska. Brytyjczycy mówią corner shop, jakby sklep narożny. Mamy clerk, no po brytyjsku to jest wykluczone, żeby w takim kontekście padło właśnie słowo clerk, bo po brytyjsku to jest urzędnik. Natomiast po amerykańsku i czytane przez e clerk to jest właśnie sprzedawca. No i ta pani, bo female kobieta, stoi przy kasie, dosłownej kasie jako urządzenie. Stąd mamy register. Oprócz tego tu nie ma rodzajników, no bo w takich krótkich opisach nie trzeba stosować rodzajników, tak jak w nagłówkach gazet. Czyli tak naprawdę to jest na myśli, oni mają na myśli at a register. Ale jakbyście Brytyjczykowi powiedzieli, że ktoś tam stał at a register, to on w ogóle nie wie, o co chodzi. Nie skojarzyłby to ze sklepem. I tu jeszcze raz podpis ten amerykański. Female Convenience Store Clerk at Register. I ten podpis w wersji brytyjskiej brzmiałby Female Corner Shop Assistant at Till. Gdyż po brytyjsku to urządzenie, stricte urządzenie, to jest till, a nie register. Ale tak jak mówię, te krótkie podpisy nie mają w sobie rodzajników, więc pełne zdanie brzmiałoby tak. Załóżmy, mówię, że to jest this is, no i daję a. This is a female convenience store clerk at a register, tak? Czyli doszło dwa razy e. Natomiast w wersji brytyjskiej this is a female corner shop assistant at a till. At a till. Tu trzeba zrobić ładne łączenie międzywyrazowe e, t. At a till. No i robimy wybuch w jamie ustnej till. No i krótkie i, czyli e.
I tak jak powiedziałem, nie usłyszycie w brytyjskim samo register, ale usłyszycie cash register. Choć częściej chyba preferują till w takim klasycznym brytyjskim. A że brytyjski, jak wiemy, jest amerykanizowany, więc coraz, coraz częściej usłyszymy cash register. Amerykanie też czasami mówią cash register, ale mogą powiedzieć krótko samo register. Oczywiście tu można, żeby nie kombinować, że pani stojąca przy kasie, to wiadomo, że krótko mówiąc to jest po prostu kasjerka i macie do wyboru dwa słowa: a cashier albo checkout person. No i powoli dochodzimy do słowa checkout. Można pisać razem albo z myślnikiem. Mamy, słuchajcie, tutaj kolejne zdjęcie. No cóż my tu widzimy? Kolejkę do kasy. My tak powiemy w języku polskim. A, była kolejka do kasy. Pytanie, czy to była kolejka do kasy jako do urządzenia, czy jako do miejsca? Bo to jest zupełnie inna bajka. Znaczy my mówimy tak samo. Więc uwaga, to jest kolejka tylko do miejsca. I teraz właśnie dochodzi słowo checkout, ale w odmianie amerykańskiej. Brytyjczycy dalej mówią till. Czyli po brytyjsku till to jest i kasa jako stricte urządzenie, i jako miejsce. Ale że brytyjski jest amerykanizowany, coraz częściej też mówią checkout. Po amerykańsku tutaj musi być checkout, czyli odpada słowo cash register, bo to by była kolejka stricte do urządzenia. Nikt nie czeka do urządzenia, tylko do miejsca, gdzie jest i kasa, i osoba. Czyli jakbyśmy mieli opisać ten obrazek na przykład na maturze, no to powiemy po brytyjsku: The picture shows people in a queue. No i kolejna różnica to kolejka. Po brytyjsku queue, po amerykańsku line. Muszę chyba zrobić w ogóle o tym lekcję, bo można to ująć na przeróżne sposoby właśnie, jeśli chodzi o stanie w kolejce. Czyli people in a queue at a till, przy kasie, ewentualnie at a checkout. Natomiast po amerykańsku the picture shows people in a line, w linii, no ale to jest kolejka, at a checkout, przy kasie. Więc podsumowując, musimy podzielić słowo kasa na urządzenie i na miejsce. Czyli jeśli chodzi o urządzenie w brytyjskim, to jest till, a till, no ale wchodzi też cash register. Natomiast urządzenie w amerykańskim to jest a register. Amerykanie używają też słowa till, ale nie jako całe urządzenie, tylko sama kasetka z pieniędzmi. To, co się wsuwa do kasy, to co na przykład jak jest zmiana kasjerek, wyciągają tą kasetkę i tam się rozliczają.
Natomiast miejsce, to co powiedziałem, po brytyjsku też można użyć till, czyli till urządzenie, till miejsce. No ale wchodzi też checkout. Natomiast po amerykańsku tylko checkout. I przykładowe zdania o staniu w kolejce w czasie przeszłym po brytyjsku I had to queue. Zobaczcie, tu było in a queue w kolejce, a tu jest queue jako czasownik, kolejkować. Musiałem kolejkować. I had to queue 20 minutes for the till. Uwaga, my powiemy do kasy, u nich trzeba powiedzieć for albo at. Tu też można powiedzieć at. Inna wersja, I spent 20 minutes queuing. Spędziłem 20 minut my powiemy stojąc w kolejce, a u nich to jest czasownik z ing, czyli imiesłów ący, czyli nie wiem, jakby to było, kolejkując, coś takiego. Przy kasie at the checkout. Z tym, że tu tak jakby bardziej wersja amerykańska. Natomiast w odmianie amerykańskiej musi być to checkout i powiemy na przykład I had to spend po to bezokolicznik, czyli d. Tak wygląda pierwsza forma. I had to spend 20 minutes in the checkout line. W kasowej kolejce, tak? Bo pierwszy rzeczownik staje się przymiotnikiem. Kasowa kolejka. Ale mogę też powiedzieć po prostu w kolejce. I had to spend 20 minutes in a line, w kolejce, at the checkout, przy kasie. Pokazałem, słuchajcie, to zdjęcie pięciu native speakerom, tak z ciekawości. My byśmy powiedzieli, nie wiem, czy tu jest 10, ale powiedzmy jest 10. My byśmy powiedzieli, że widzę tu 10 kas. W naszym sklepie jest 10 kas. I teraz pytanie, jest 10 kas jako miejsce, czy 10 kas jako urządzenie? No wiadomo, że bardziej powiemy ogólniej, że 10 kas jako miejsce. I tak też powiedziała większość native speakerów, że widzą 10 checkouts. I w brytyjskim, i w amerykańskim. Natomiast jeden Amerykanin powiedział mi, że on widzi 10 cash registers. No ale według mnie sam chyba nie wie o tym, że raczej to nie pasuje, bo nikt by nie powiedział, że widzi dosłownie 10 kas jako urządzenie. Oczywiście w brytyjskim można by też powiedzieć, że widzę 10 tills. Wtedy powiem z na końcu, tills. Tu wam chciałem jeszcze pokazać, jakie są przeróżne przyimki możliwe. A woman on the till, a woman at the till. Uwaga, obie wersje są poprawne, ale co innego znaczą. Kobieta na kasie to jest kasjerka. No, a że pracowała na kasie, czyli mówią tak jak my. A tu jest at przy kasie, czyli ta kobieta będzie płaciła. Czy też kasjerka, która stała przy kasie. Ale tu jest generalnie inny sens, że ona pracuje na kasie. Natomiast tutaj jest ktoś przy kasie. Tak jak mówimy przy stole, at a table. Take it up to the till. Tak jak u nas, weź to do kasy. Czyli mamy to jako do.
No i queue for the till, mówiłem też, jest możliwe kolejka do kasy, z tym, że oni mówią to jakby dla kasy albo na kasę. Pokazałem, słuchajcie, też to zdjęcie kilku native speakerom i byłem ciekawy, jak ujmą kasy bezobsługowe. Czy to są w ogóle kasy? No my tak powiemy, tak? Ja bym powiedział, że widzę tu trzy kasy bezobsługowe. Oni powiedzieli, że to jest wykluczone, żeby użyć któregokolwiek słowa z kas. Czyli i checkout, bo mówią, że checkout to tak jak widzieliśmy przed chwilą na zdjęciu, tak? To jest taki box, gdzie jest i kasa, i miejsce dla kasjera. Tu nie ma miejsca dla kasjera. Zresztą to się wyklucza w ogóle, skoro jest samoobsługowe, no to nie ma kasjera. Nie ma też stricte kas jako urządzenie. No bo nie ma tu kasetki z pieniędzmi i tak dalej. To wszystko idzie płatność bezgotówkowa. Czyli nie można, tu są akurat te trzy, tak? Czyli nie można powiedzieć three checkouts, nie można powiedzieć three cash registers, czy też po brytyjsku three tills. Oni powiedzieli, że nazwaliby to self-checkout area, jakby miejsce dla kas samoobsługowych. Natomiast stricte te trzy urządzenia nazwaliby three stations, my byśmy powiedzieli trzy stanowiska, albo three machines, że jakieś tam trzy urządzenia. I teraz słuchajcie, jeszcze taki dialog z życia wzięty. Czemu cię nie było tak długo? Tak, ktoś był na przykład w sklepie. Wtedy pytamy: why did you take so long? Albo what took you so long? Tak? Tutaj dlaczego wziąłeś tak długo? No tak mówią. A tutaj co zabrało ci tak długo w sensie czasu? No i załóżmy, że była tylko jedna kasa. A, była tylko jedna kasa i musiałem stać 20 minut w kolejce. Only one till po brytyjsku. Only one checkout po amerykańsku was open. Była otwarta. I spent, w czasie przyszłym, I spent 20 minutes in the queue. W kolejce i tutaj kolejka po brytyjsku. Nie można powiedzieć, że była otwarta jedna kasa jako cash register, bo to nie o to chodzi, że było otwarte jedno urządzenie. Był otwarty jeden box, tak? Gdzie była i kasa, i człowiek, czyli kasjerka. I tak jak mówiłem, wersja checkout pasuje też w brytyjskim. Gdybyśmy to zdanie powiedzieli w stricte amerykańskim, w amerykańskiej odmianie, no to musimy zostawić tutaj samo checkout, only one checkout was open, no i tu podmienić na line. I spent 20 minutes in the line. I ostatnia rzecz na dziś. Cóż my tu widzimy? No widzimy kasę, tak? Kasę zabawkową. Czyli uwaga, po brytyjsku mówiłem wam, że pierwsze słowo na kasę jako urządzenie to używają till.
Jeżeli coś jest zabawkowe, to mówimy toy, tak? Na przykład toy car to jest jakiś taki samochód zabawkowy. Więc Brytyjczycy powinni powiedzieć toy till, ale jest to, słuchajcie, wykluczone. Sam byłem zdziwiony. Podpytałem kilku Brytyjczyków i pytałem, dlaczego w takim razie, skoro mówicie na normalną kasę till. Oni sami nie wiedzieli dlaczego. Mówią, że jeżeli chodzi o taką kasę zabawkową, tylko wersja amerykańska, czyli Toy Cash Register. Dzięki, trzymajcie się.